Siemka diamenciki, tutaj Wika. Zapraszam Was do oglądania.
I'm like gravity. I'll take you down with me.
Jest mi naprawdę niezmiernie miło, że mogę dla Was nagrywać na tym kanale i bardzo się z tego powodu cieszę. Jednakże do końca nie wiedziałam, co ja mogę tam nagrać na ten pierwszy odcinek. Zwykła gadanina to jest nudne według mnie, dlatego wymyśliłam sobie, bo kiedy ja to nagrywam, wczoraj doszedł nowy motyw. Yy, chciałabym z wami nagrać przegląd tego motywu, ponieważ go jeszcze nie widziałam, tak? Jeszcze nie wchodziłam na M S P specjalnie dla was. Ym, więc tak, mam nadzieję, że nie wydam za dużo Starcoinsów, bo znowu będzie poleci pakiet Diamond, a ja jestem uzależniona od zakupów na M S P, no ale bez zbędnej gadaniny po prostu wejdźmy już do sklepu. No to tak, wchodzimy do sklepu, odzież. Co nam się ukaże? <gasps> Nie wierzę, słuchajcie, nie wierzę. Jest to pikselowa spódniczka. Naprawdę chciałabym ją kupić, ale jednak nie chcę tracić tyle starcoinsów. Dobra, dobra, <laughs> już się ogarniam, przepraszam was. No dobra, zdejmę z siebie wszystko i postaram się stworzyć dwa looki, jeśli to będzie długo trwało. Przepraszam was, no ale... Okej. Kol- Kolejną rzeczą, która mi się strasznie rzuciła w oczy, to są te spodenki. Widzę, że są nawet ładne. Więc zostawię kolor. Do tych spodenek może taka bluzeczka, chociaż jeszcze przejrzę wszystko, przejrzę. Tu jest taka wiązana, niezbyt, niezbyt. To jest takie też całkiem fajne, fajne. Ym, zobaczmy, co dalej, co dalej tutaj się znajduje. Fajne buty, wiem, że je kupię, bo ja już... Ja po prostu wystarczy, że na jedną rzecz raz spojrzę i wiem, że tą rzecz kupię. Te włoski nie bardzo mi się podobają. Tu jest taka bluzka też według mnie taka sobie. Są fajne opaski i na pewno je kupię. Mm. <laughs> Ojejku. Naprawdę podoba mi się ten motyw. Ym, dobra. Fajne spodnie, super włosy tutaj widzę. Dobra, to na razie zdejmę te łóżka. Ym, dobra, i jeszcze przejrzę ostatnią stronę. Jakąś... O, kurtkę jeansową mamy, to ją zostawię. Tylko coś bym musiała jeszcze pod spód. Może nie to. Wydaje mi się, że to na pierwszej stronie mi się najbardziej podobało. O to, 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 to. To, to. Ja bym temu dała biały kolor. Wow, ale szary też jest ładny, ale jeszcze zobaczymy biały. Ten szary to był przez przypadek. Dobra, ja jeszcze sobie zmienię te kolorki. I dodam jakieś dodatki i to będzie pierwszy look. Okulary zrobię, hmm, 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 jaki by tu dać kolor? Może jakiś pasujący do spodenek róż?
No całkiem, całkiem podoba mi się. Buty w sumie te czarne mogłabym też zmienić na jakieś białe bardziej. A tutaj możemy dać jakiś też właśnie róż i w ogóle tutaj też damy ten sam róż, albo nie, tutaj damy w sumie biały, by tu mi przypasował. A tutaj też możemy dać biały. Dobra, ładnie to wygląda. I ja bym jeszcze może dała te donajciki, tak ten donaciki, jak to się tam <laughs> mówi. W sumie one są duże, no. Może te ciasteczka? Dobra, fajne są. I mój pierwszy look wynosi trzy tysiące sto dwadzieścia pięć starcoinsów i zero diamentów. U, fajnie, że nie kupiłam nic za diamenty, więc ja szybciutko go kupię. Dostałam tutaj gwiazdki oczywiście, fame. Dobra, i teraz szybko wejdźmy do, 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 do miasto filmów i stwórzmy sobie z tego look. Oczywiście ubierzemy i na dole w komentarzach mi na pewno napiszcie, musicie mi napisać, który look jest lepszy. Ten jest jeden, a tamten będzie dwa. Okej. Tutaj musimy zdjąć te rzeczy nie od... W sumie ten tatuaż mogłam zostawić. Ach, znowu zdjęłam nie to, co trzeba. Zawsze tak jest. I teraz się skapnęłam, że nie zmieniłam koloru tych włosów, ale podobają mi się, są całkiem, całkiem. Okej, i teraz dam mu, dam mu hashtag trzy sześć przegląd motywu i oczywiście serduszko standardzik. Okej, tutaj coś dostałam na moim profilu. Przyłącz się teraz do oceniania. Jeszcze sobie go szybko ubiorę. Fajnie, fajnie. Oczywiście jeszcze animację kupimy. Co tu dostałam na moim profilu? Oj, coś za zakupy. Dobra, sprawdzę, ale i tak tego teraz nie odbiorę. Wszystko sobie zostawiam zawsze na boosterka. dwa tysiące pięćset. Okej, no fajnie, fajnie. Tutaj pięćdziesiąt, dobra. Zostawimy sobie to. I przejdźmy do drugiego. Myślę, że drugi look... Już mam trochę pomysł na tego looka, ponieważ spodobały mi się jedne spodnie. Myślę, że do nich by fajnie pasowała ta koszulka. I bardzo fajne są te włosy. I je na pewno <laughs> kupię. Te okulary sobie na razie zdejmę.
W sumie te rzeczy też. O, to jest ta koszuleczka właśnie. I pokażę Wam. Te spodnie są fajne też, ale chodziło mi o takie długie spodnie. Mm. I one są właśnie tutaj, tutaj. To są te spodnie teraz takie, z tego co wiem, są bardzo modne. I bardzo mi się podobają też w tym kolorze. <laughs> Patrzcie na te okulary. Nie no. Kozak totalny, kozak. Żartuję oczywiście. Ja bym tu dała może te okularki i to bym dała, wiecie, taką czerwoną tą stokrotkę. Dobra, żółta jest najładniejsza. Ale kurczę, mi tu ona wtedy nie pasuje. Może te okulary, no wiecie, takie troszkę dla beki. Tu zobaczmy na cza- czarną stronę, chciałam powiedzieć. Na czwartą stronę. Tu są jeszcze takie włoski, które mi się niezbyt, niezbyt podobają. Teraz tam tamte. Tamte z pierwszej strony według mnie są najlepsze, najładniejsze. Ten look będzie wtedy trochę tańszy. I może dam buty te na obcasach. Fajne są. No tutaj mamy jeszcze taką torebkę, nie za bardzo. Jeszcze chciałam zobaczyć z tej strony, tej czwartej. Mm, może tamta. Ten look jest taki trochę bardziej poważny, więc sobie daruję tym razem te uszka. Ale zobaczmy właśnie tą spinkę. Czy to, to jest ta klamra? Ojejku, niezbyt mi się podoba. To chyba tyle, co tutaj mamy. Cztery strony. Tak, tu już jest kolejny motyw. Więc ja myślę, że tak wygląda to fajnie. Ta bluza też tutaj, ale chyba nie, nie, według mnie nie do tego motywu. Jeszcze bym chciała może ewentualnie zmienić kolor butów na białe, żeby ładnie mi do koszulki pasowały. Włosy są bardzo spoko, naprawdę są ładne. Podobają mi się te kolory. No i myślę, że fajnie. Kupię. Kosztuje on tysiąc pięćset starcoinsów i osiem diamentów. Przepraszam Was, że się tak przejęzyczam, ale tak już mam przy wymowie tych starcoinsów. Okej, kupuję wszystko. Okej, i jeszcze pójdziemy sobie do sklepu z animacjami i rzeczami do pokoju. To jeszcze, słuchajcie, nie koniec. E, oczywiście nie chcę na razie pakietu. Jak będę chciała, to kupię. Dobra, to teraz tak, miasto filmów, looks. Stworzymy sobie nowy look. No i tworzymy. To, to, okej. Co muszę zdjąć? Muszę zdjąć sobie na pewno okulary i te uszka. A i kurtkę jeszcze, no tak. Okej, to by było. Okej.
Napiszę już po prostu hashtag. Okej, dam po prostu serduszko. Będzie wiadomo, że z tego motywu. I mi się naprawdę on podoba i uważam, że on właśnie jest ładniejszy. Bardzo mi się podoba. I dlatego ten look ubiorę sobie. Teraz przejdźmy sobie, ym, oczywiście pakiety. Przejdźmy sobie do animacji, co? Najpierw animację, bo, bo co? No animacje. Dobra, co tu mamy? Na pewno chcę animację z tego motywu. Jakie to są? To jest ta na pewno. Ta jest ładna. Z tą watą fajna jest super. Które są z tego motywu? Powiem, czy jakoś to mogę. To jest chyba ta strona z tego motywu. Z tego, co mi się zdaje. Okej, coś mi się tutaj M S P trochę <clears throat> leguje. Ta jest naprawdę ładna, ta animacja. Dobra, to przeglądamy wszystkie. To jest taka. Tu mamy taką, też fajną. Tutaj mamy dla V I P-ów. Też fajna. Taka z pączkami. Mi się podoba z tymi balonami, bardzo mi się podoba, więc dlatego ją kupię. I do tego myślę, że kupię z tą watą cukrową jeszcze za diamenty. Sprawdzę, czy na kolejnej stronie też są jakby z tego motywu, czy już są z poprzedniego. No to są już z poprzedniego, czyli jest jakby po jednej stronie. W takim razie mam zakupione te dwie animacje. Jeszcze może co? Wejdźmy sobie w jakieś rzeczy, może do pokoju coś fajnego znajdziemy. No, coś zakupimy. Bardzo mi się spodobały te balony, które kupuję od razu. Bez zastanowienia. Dalej, co tu jeszcze jest fajnego? Ten hot dog, dobra, może tak nie bardzo, ale hot dog. Dobra, może jeszcze takiego balonika kupię. Teraz zobaczmy sobie te koło. Nie wiem, jakiej ono jest wielkości, ale kupujemy to, bo jest ładne. Zobaczymy wszystko w swoim... Aha, czy to jest ta jedna strona z tego, co widzę? Tu jest jeszcze taka karuzela. Dobra, bierę ją. Wezmę ją. Co tam, żebym później nie żałowała. Okej.
Więcej już chyba nie chcę kupować, bo w klinice piękna raczej nic nie doszło. Boże, jak doszło. Nic tu nie widzę. Fajne oczy. Takie śmieszkowe troszeczkę. Kolorowe. Jak w sumie nigdy tak nie patrzyłam na te oczy. Nie widziałam nigdy tych oczu. Dobra, po prostu wyjdźmy już, bo widzę, że tu nic nie ma za bardzo. I myślę, że ja teraz sobie po prostu przerobię pokój, dodam do niego te rzeczy, które teraz zakupiłam. Dodam sobie tą animację i po prostu się do Was odezwę, jak już to będę miała gotowe, bo nie chcę Was zanudzać. Po zmianie pokój teraz wygląda tak. Po prostu dodałam tutaj te koło jako, nie wiem, taki kręcący się trochę obrazek, bo nie wiedziałam, gdzie za bardzo to mogę dodać. Ym, tutaj został ten statyw z tym psem, tym wieszakiem. Ym, jedyne, co się zmieniło, y, to te balony tutaj dałam niby do tego kwiatka i ten balonik tutaj tak windający. Czyli zmieniły się trzy rzeczy z tego, co widzę. Może jeszcze coś kupiłam, ale nie zauważyłam tego. Zmieniły się te trzy rzeczy. Zostawiłam sobie tą animację z watą cukrową. Więc myślę, moi drodzy, że to by było na tyle w tym odcinku. I jeszcze chciałam pozdrowić kilka osób, które do mnie pisały. Ym, nie wiem, kto do mnie pisał. Hej, ty, zaraz sprawdzimy sobie. Tak, Mika sześć tysięcy do mnie napisała hej ty i pozdrawia wszystkich. Ja też pozdrawiam. Napiszę jej, żeby wiedziała. I oczywiście, ym, oczywiście tutaj bardzo pozdrawiam i dziękuję za hejty. Dam tutaj zaraz pozderko jeszcze tylko. Kurczę, nie chciałam diamentowego pakietu. Dam puzderko, sklep Diamond. Możecie oczywiście do mnie pisać. Ym, tak. I to, słuchajcie, by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał i że, i że może zasubskrybujecie mój kanał, dacie lajka i piszcie w komentarzu. I to by było na tyle z mojej strony w tym odcinku. To cześć!